Witam wszystkich w kolejnym odcinku hardkorowego Chrisa. Optifine już jest wgrany, śmiga wszystko ładnie, pięknie. To damy tak. Dobra, teraz się chyba tym nie będę bawił. Tylko uda mi się rozjaśnić ekran. I co? Sound zmniejszymy. Dzisiaj chyba się zajmiemy wybudowaniem takiego choćby molo tutaj. Tylko nie ma tutaj. Molo, nie wiem, jak się to nazywa, taka przystań dla rybaków, gdzie będę sobie mógł swobodnie łowić ryby. Ale pierwsze, co zrobimy, to pójdziemy spać. Nie wiem, czemu serwer nie chodzi. Napisałem do Craft Server administracji tam z pomocą. Mam nadzieję, że szybko odpowiedzą. Nadal mnie coś laguje. Nie wiem co. Zbędne program wyłączony, ale no cóż. No to co, nie wiem. Chyba się będę musiał wybrać po drewno, czy nie wiem, czy to jest 20 starczy, czy nie. Jak to zrobić? Tak. Z półpłytek, co? Z czego by innego. Tak. Niech zrobię z... No, całe to. Mam ich 15. Teraz jakby to zrobić? Tak. Tak, tak. I teraz coś. Nie wiem, jak to zrobić wielkie, może 3 szerokości. Pyk. Przed chwilą trochę połowiłem, 3 ryby złapałem i stwierdziłem, że wybuduję jakieś molo małe. Tak, dobra, to chyba wystarczy. Tak. Najwyżej kiedyś zmienię na drewno te deski tutaj, co tu właśnie buduję, bo na jakiś inny materiał. Na razie to wystarczy. Tak, tak, światełko ładnie. Zrobimy jeszcze potki. Trochę pot... Nie, nie dam rady tylu zrobić. To 2. To będzie za mało.
No, to będzie za mało, dużo. Pieprzona ta ośmiornica. Tak, dudnij mnie jeszcze raz. Co ci pokażę, jak jest w ciemnym tunelu światło na końcu jego. Tak. I jeszcze ile? Raz, dwa, trzy płotki. Niefortunnie, no. Tu, tu, tu. Co ja robię? Co ja robię? Co ja patrzę? Dwa razy, tak. Tak, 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 tak. Dlaczego mnie tak laguje? W ogóle mam tekstur paka. On się nazywa Fightful, opis w opisie właśnie będzie. Jezu, znowu. Może przez niego mi laguje. Tu i myślę, że to wystarczy. Jakoś dziwnie to wygląda. Niech już będzie. Co teraz można łowić? A przetestujemy, jak będzie mi chodził na zwykłym tekstur packu. O jest, to trochę lepiej, to zostaniemy na tym na razie. No, dajesz, rybka. Ośmiornicy nie chcę łowić. W ogóle zaraz je tu wyrżnę. Nie kojarzcie sobie, proszę. No, mała. Dajesz. A, dobra. 5 minut już filmik ma. To co by tu jeszcze zrobić? Co ja miałem zrobić? Kurde, zapomniałem. A, farmę wybudować jakąś. Ale gdzie? Jakąś malutką na razie. Żeby było coś do rozmnażania. Zbieramy. Tak.
Już się nie mogę doczekać, kiedy kupię sobie tą kartę graficzną, bo dzisiaj z tankiem chcieliśmy nakręcić Residenta Evila, ale miałem 15 FPS-ów, przyznam, i co chwilę mnie rozłączało, nie wiem z jakiej. Już mógłbym wytrzymać na tych 15 FPS-ach, czy tam 20. Aha, i przepraszam za dźwięki z gadu gadu, ponieważ muszę mieć je włączone, bo czekam na odpowiedź od Craft Server, co jest serwerem w ogóle. Mam gadu gadu połączone z e-mailem. Tam jest węgiel, wydobywam tego. W ogóle tyle kopania tej trawy, a tylko 5 sadzonek, no. Niezłe żarty. Głodny się robię. Kolejny filmik zaraz wyrenderuję, czyli ten. Wrzucę go przez noc i może jutro znowu coś nagram. Graliśmy dzisiaj z Tankiem Okiem, z Toxikiem, no i Goody chciał zagrać, ale nie mógł przez swój internet. Na serwerze moim i graliśmy Mountain Survival. W ogóle gdzie jest mój miecz? Myślę, że on go dzisiaj wrzuci. Właśnie nie podałem mu hasła do konta PlayToCraft, żeby to tam wrzucił. A na gadu go chyba nie ma. No i co, tylko 5 sadzonek. Nie róbcie jaj. Jeszcze po drzewo będę musiał pędzić. Znaczy, jakich sadzonek? To są nasionka. Byście mnie tam nie wykatowali. Żeby to jakoś fajnie wyglądało. Gdzie by to zrobić? O kurwa. O góras, już leci. Ja mu zaraz pokażę, jaki sobie miecz zrobiłem. Dokładnie się mu przy... Aha. No nic, pokażę mu nowy miecz. Tak. Proszę bardzo, żelazny. Szaleny ze mnie. Gdzie ty jesteś, zielony ograsie? Jest woda? Woda. W ogóle może w następnym odcinku znowu do jaskini pójdę. Wiem, że to was nudzi, albo sam się wybiorę. Jak znajdę diamenty, to uwiecznię to na filmiku.
No nic, to chyba zacznę budować gdzieś tą farmę po prostu. Na razie taką prowizoryczną, a później... O, tu mam jeszcze nasionka. Później coś, jakąś może automatyczną wybudujemy. Ale na razie bez redstone'a po prostu, żeby przeżyć. Więc tak, patyki. To nam wystarczy. Trochę kamienia. W ogóle nie wiem, czy lepiej grać na tych polskich, czy na standardowym angielskim. I po co mi dwie? No nic, będzie na kiedyś. No zaś. Nie, ty mi pewnie potem będziesz deptała, więc wypadł stąd. Ty też tam się nawet nie patrz tutaj, w tą stronę. W ogóle mam przybliżenie? Mam przybliżenie. Tak, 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 tak. Dobra, mam tylko 9, to chyba wystarczy. Nie wiem, kurwa, napisać tu tabliczkę, że tu nie wolno chodzić. W ogóle, gdzie ona jest? Topi się tam. Gdzie ona jest? A tu jesteś, no i dobrze, że z daleka od tego. W ogóle przycina. O Jezu, o Jezu. Tak, gdzie ja go jeszcze tam wysyła? Spadaj. Jebudu. Dałem radę. Noc nadchodzi. No to taki odcinek bardziej informacyjny, powiedzmy. Czy jakie informacje? No trochę pobudowane. Trochę pogadane. Zjem coś teraz. Tak. Chyba że co? Wybierzemy się może po drewno. A może w kolejnym odcinku jakąś wieżę widokową wybuduję, tylko muszę pokopać trochę kamienia. To jutro po praktykach się tym zajmę. Dobra, to chyba będziemy kończyć. Ja wam dziękuję za uwagę. Piszcie może jakieś pomysły pod komentarzami, co tu można wybudować, co można zrobić. No to ja was pozdrawiam. Czekajcie na kolejny odcinek, subskrybujcie. Cześć.